Witam. Dzisiaj bym chciał omówić pokój Piramida. Tak wygląda w pokoju Piramida. Jak wygląda pyk. Wieszaki, szafeczka, drzwi, wygodne fotele, fajny dywan, stoliczek. Jest bałagan, bo już użytkuję parę dni tutaj ten pokój, także no, łazienka jest taka, że toaleta, wiadomo, wszystko co trzeba, prysznic. Fajnie jest też, że jest na pranie miejsce, zrobiłem sobie takie małe pranie. Tutaj mamy łóżko do spania, tu mamy półeczkę i tu mamy bałagan, który narobiłem. Trzeba będzie posprzątać to potem. Taki stoliczek, szafeczka, ten cały, no, lampka, no i telewizor. Także wszystko, co trzeba. Śpi się tu się fajnie, śpi się wygodnie. Okna, balkon jest łatwo otwieralny. Jest balkon do dyspozycji. No akurat nie mam widoku na morze, ale do morza mam niedaleko. Tak wygląda pokój w Mrzeżynie, w Piramidzie. Nie wiem, czy wszystkie pokoje tak wyglądają, czy akurat mój pokój tak wygląda. Może inny ma inny wystrój. No, jak dla mnie to nie będę mówił o cenie, tylko o wygodzie tutaj, także jak dla mnie, jeżeli idzie o wygodę, to niczego tu nie brakuje. Natomiast jeżeli idzie o cenę, no to już nie będę się na ten temat wypowiadał, bo wiadomo, że Piramida to jest miejsce renomowane tutaj. Nie jest to byle z drewna ośrodek, także trzeba się też liczyć z troszkę większymi cenami. Mi się jest, są ze śniadaniem, pokoje bez śniadania, także można się chyba dogadać na różne rzeczy. Także.